Chrześcijanie, niewolnicy w XXI wieku. Dziś, kiedy świat szczyci się prawami człowieka, postępem, równością, wciąż istnieją chrześcijanie, którzy żyją jak niewolnicy. Tak, niewolnicy. To nie metafora, to nie starożytna historia. To dzisiejsza rzeczywistość w Chichawatni w Pakistanie, gdzie całe rodziny pracują zakute w kajdany w cegielniach, spłacając niesprawiedliwy dług, który nigdy się nie kończy. Dzieci, które nigdy nie zaznały zabawy, kobiety poddane, mężczyźni sprowadzeni do roli zwierząt jucznych. Żyją oddychając pyłem i popiołem, niewolnicy z jednego powodu. Są biedni i są chrześcijanami. A tymczasem świat krzyczy o inne sprawy. Marsze za Gazą, transparenty za Ukrainą, kampanie na rzecz uchodźców. I oczywiście słusznie jest podnosić głos przeciwko każdej niesprawiedliwości. Ale kto woła za tysiącami chrześcijan mordowanych każdego roku w Nigerii, w Kenii, w Pakistanie? Kto potępia tych, którzy są porywani, gwałceni, sprzedawani jak towar? Nikt. Cisza świata jest ogłuszająca. Jednak w środku tej pustyni obojętności pojawia się prorok nadziei, argentyński ksiądz Federico Hayton z zakonu świętego Eliasza. Nie zadowala się modlitwą na odległość ani wydawaniem oświadczeń. Dzięki projektowi Pax zbiera pieniądze złotówka po złotówce, dolar po dolarze i podróżuje do Pakistanu, aby wyzwalać całe rodziny. Spłaca dług, zrywa kajdany, przywraca godność. Już dziesiątki ludzi zostało uratowanych dzięki jego odwadze. I nie poprzestaje na tym. Marzy o stworzeniu bezpiecznego miasta dla wyzwolonych, muru ochronnego, gdzie mogliby żyć jako wolni mężczyźni i kobiety, bez strachu, bez prześladowań, bez niewolnictwa. A ty? Czy będziesz milczeć? Czy będziesz nadal oklaskiwać głośne kampanie, podczas gdy twoi bracia w Chrystusie są po cichu miażdżeni? Czy będziesz nadal obojętny, podczas gdy w Afryce i na Bliskim Wschodzie chrześcijanie umierają tylko dlatego, że noszą imię Jezusa? Prorok Izajasz wołał: biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem. Dziś ten krzyk podnosi się ponownie przeciwko obłudnej ludzkości, która selekcjonuje niesprawiedliwości według ideologii, która hałasuje o jednych ofiarach, podczas gdy po cichu grzebie inne, które przypadkowo są chrześcijanami. To czas, by otworzyć oczy. To czas, by przełamać obojętność. Bo jeśli milczymy wobec niewolnictwa naszych braci, stajemy się wspólnikami. Przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, lecz obojętność. Święta Teresa z Kalkuty. Historia nas osądzi i Bóg również.